Pu, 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 pszt, pszt, pszt. Karolek zamarł. To ty? Zapytał cichutko grzyba. Ja, odpowiedział grzyb, trzęsąc się lekko jak galareta. Zerwij mnie, kolego, zerwij, no zerwij, bardzo cię proszę. Już jestem taki duży, że zaraz się przechylę i połamię. Karolek nie czekał, wiedział, co ma zrobić. Wyciągnął scyzoryk, prezent od taty.
Synu,
mawiał tata,
scyzoryk i koszyk to najlepsi przyjaciele grzybiarza.
No to jazda, powiedział chłopiec i zabrał się do roboty. Cięcie, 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 ale nóż tylko trochę naciął ten gigantyczny trzon. Karolek ciął dalej. Ciął 5 minut, ciął 10 minut. Minęło pół godziny, a grzyb dopiero się zachwiał. No weźże się w końcu przewróć, wysapał zniecierpliwiony chłopiec. Nie marudź, młody, burknął grzyb.
Pu, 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 pszt, pszt, pszt.
Karolek zamarł. To ty? Zapytał cichutko grzyba. Ja, odpowiedział grzyb, trzęsąc się lekko jak galareta. Zerwij mnie, kolego, zerwij, no zerwij, bardzo cię proszę. Już jestem taki duży, że zaraz się przechylę i połamię. Karolek nie czekał, wiedział, co ma zrobić. Wyciągnął scyzoryk, prezent od taty.
Synu,
mawiał tata,
scyzoryk i koszyk to najlepsi przyjaciele grzybiarza.
No to jazda, powiedział chłopiec i zabrał się do roboty. Cięcie, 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 ale nóż tylko trochę naciął ten gigantyczny trzon. Karolek ciął dalej. Ciął 5 minut, ciął 10 minut. Minęło pół godziny, a grzyb dopiero się zachwiał. No weźże się w końcu przewróć, wysapał zniecierpliwiony chłopiec. Nie marudź, młody, burknął grzyb.